Jak mi radośnie, jak wesoło, gdy patrzę na cię, moja ziemio, na której wszystko rośnie dokoła, mieniąc się żytem, pszenicą. Jesteś radością mego żywota, które poświęcić chcę tobie jedynie. Dla ciebie miłej idzie robota, bom zakochany jako w dziewczynie. W twych polach, lasach, łąkach i rzece, w szumie wiatru, w skowronków śpiewie, iż chciałbym jak one śpiewać o tobie, siedząc z zeszytem nad rzeką, na drzewie.
Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni, jednak zawsze będzie w nich ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni, jednak zawsze będzie w nich ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Noce wierne przyjaciółki, w zamian za me tajemnice, dobrym wiatrem nas przygarną, a i w opiekę wezmą sen. Życie. Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni, jednak zawsze będzie w nich ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni, jednak zawsze będzie w nich ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Nie potrafię już zapomnieć i dziękować nie wiem jak. Małe dźwięczne moje serce, ach, nie zostawiam, niech tam gra. Niech śpiewa. Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni, jednak zawsze będzie w nich ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni, jednak zawsze będzie w nich ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Wielki smutek duszy mojej, kiedy przyjdzie nam się żegnać, Na dnie białe żagle tęsknota i spotkamy się na pewno, na pewno. Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni. Jednak zawsze będzie mi ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Małym snem popłyniemy daleko, wielką wodę kolejnych dni. Jednak zawsze będzie mi ciepło, tej przyjaźni, bez której nie umiemy już żyć. Kiedy was nie ma, to jakby nagle zabrakło w moim życiu muzyki. Kiedy was nie ma, to czas mnie straszny, że przeminę, że będę chwilą. Kiedy was nie ma, to jakby niebo miało się rozstać na zawsze ze słońcem. Kiedy was nie ma, dosyć mam wszystkiego i pragnę stąd na zawsze odejść. Moi przyjaciele, moi przyjaciele, moi przyjaciele, bądźcie zawsze ze mną. Moi przyjaciele, moi przyjaciele, z wami wiem, że wszystko mogę, że wystarczy tylko chcieć. Jak mam wyśpiewać, jak mam dziękować, jak wytłumaczyć, że bez was mnie nie ma. Przytulam do was moją miłość i wdzięczność mą w modlitwę zamieniam. Milion aniołków narysuję i wszystkie razem postrącam z nieba. Dom na górze wybuduję i zagram klauna, kiedy trzeba. Moi przyjaciele, moi przyjaciele, moi przyjaciele, bądźcie zawsze ze mną. Moi przyjaciele, moi przyjaciele, z wami wiem, że wszystko mogę, że wystarczy tylko chcieć. Że wystarczy tylko chcieć. Że wystarczy tylko chcieć.